Czytaj. O, ale tutaj takie maluteńkie literki, że Rawa Mazowiecka, dwudziesty czwarty dziesiąty dwudziesty trzeci. Witam po raz kolejny. Zostałem zmuszony napisać kolejny list, gdy w, w zeszłym tygodniu został otwarty list ode mnie, do którego włożyłem dziesięć złotych dla Tomka. Oglądałem fragment filmu kilkakrotnie w momencie otwarcia listu, by sprawdzić, czy Wałkan Mazurski nie zabrał dziesięciu złotych.
Już dostałem.
Nie zabrał. A ja z ręką na sercu oświadczam, że dychę włożyłem. Z tego wynika, że na, na poczcie kradną pieniądze z listów. Nadarza się też okazja do zadania kilku pytań Tomkowi. Jacku, przeczytaj głośno i wyraźnie pytania. Uświadom też Tomka, że został się postacią publiczną i odpowiedzi na pytania typu to moja sprawa. Nie. Tomku, wiemy wszyscy, że masz pięćdziesiąt dwa lata i straciłeś, więc powiedz nam, gdzie spędziłeś młodość. Ale nie, bo to proszę wypowiedz się, bo ludzie chcą wiedzieć, widzowie, którzy ciebie oglądają.
To co, czyli jak?
No, gdzie spędziłeś młodość? Byłeś w Białymstoku, gdzie przebywałeś?
Tak, w Białymstoku byłem. Na plaży byłem, kąpałem się.